Dzień dobry wszystkim, witam w niedzielę. Oglądacie na pewno już w poniedziałek albo, albo we wtorek, ale nie jest niedziela, witam w niedzielę. No, dzień dobry.
Dzień dobry.
I dzień dobry, kolego.
Dzień dobry.
No, w ogóle to dopiero wstaliśmy. Co?
Grasshopper.
Ta, tato, zobacz, zobacz. Bardzo duży, co? No, jest piękny dzień. Słonecznie, samochód już sobie chodzi. Tyrka, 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 dieselek mój. Jedziemy w góry. W sumie miałem jechać wczoraj na noc, ale zdecydowaliśmy, że jesteśmy zbyt śpiący po wczorajszej <laughs> walce tam w restauracji. Wytrwaliśmy do dwunastej, trochę zmęczony byłem. Elalin też. No i zresztą dzwoniła Angel, że hotel jest pełny, więc jedynie co to V I P pokój nam zosta- zostawał, ale to byśmy tam zajechali dopiero na trzecią w nocy. W związku z tym sobie odpuściliśmy. I jedziemy dopiero dzisiaj rano na spokojnie. Jeszcze mam kury kupione, mam, mam kupione, kupione kurczaki, mam kupione rzeczy, wszystko to jest w lodówce albo w zamrażalce. To teraz pojedziemy do restauracji, zabierzemy te rzeczy. Dobra, wzdycham, wzdycham, bo dopiero co wstaliśmy pół godziny temu. No, miała być piąta rano, potem szósta rano, a wstaliśmy, a jedziemy na dziesiątą. Będziemy o, w południe tam. A w środku pokaż. Lalin się nie może doczekać na, na to, żebyśmy stanęli gdzieś przy drodze, w jakimś barze zjedli. Ona już robi bułkę swoją z masłem orzech, orzechowym.
Peanut butter. <laughs>
Peanut butter. Daj gryza. Mm. Dobra.
You can have a little bit sugar on this.
Trochę cukru na, na ten, żeby...
Energy, I get
A daj, weź, weź kolę, kola, Coca-Cola. No. Żeby trochę się ten kopa takiego dostać rano troszeczkę, nie? I, i żeby się, żeby się nie być takim śpiącym. Ładna pogoda. Nie ma naszej e, sąsiadki, bo w niedzielę zawsze oni gdzieś jeżdżą. To kto inny stanął za mną. Tak blisko, że nie wiem, jak ja wyjadę. Zobaczcie. Sąsiadka staje tu. A ten stanął tak. No jakoś sobie muszę poradzić.
Pyta się, pyta się Lalin, czemu sąsiadka przecież ma nowy samochód Montero, Mitsubishi Montero she have new chyba. Ona ma nowy, a ten samochód co taki stary. No to ja mówię, że to ja mówię Lalin, że już dawno go ma. No to teraz <laughs> już się postarzał ten samochód. Han, no jak mnie fajnie karmi, kurczę. That's why I look older.
Yeah.
<laughs> No. Mm. Pasy, Daniel. Tata pasy ubiera i Daniel pasy ubiera.
We still go to restaurant.
Tak, no jak?
Oh.
Of course you need to have many things.
Mm.
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity, you take me under. For you I surrender, you're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under, boy, you got me fond of, yeah, boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me, I wish you knew the emotion provoked in me. Let me live, let me live again, I'll take no more from you. You got my soul, oh, you let me fly, you let me go. Oh, now you're gonna see it, gonna see it clearly. You go out on the weekend, you want me then you leave me. I wanna be your fun girl tonight. I'll take you on the ride of your life. Don't ever stop, give me your touch, give me your love, give it some more. I'm losing my sanity, you take me under. For you I surrender, you're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under, boy, you Got me fond of, yeah, boy, you got me in love. I can't ignore it.
Się zablokowało coś tutaj. No wyjazd z miasta w niedzielę, tutaj są kościoły po bokach.
Diha man to Estepona do.
To ten.
Ah, North Town niya.
A. Powiem wam, że jazda w niedzielę, tutaj jest taki bałagan na drodze dzisiaj. Jazda w niedzielę nie, nie należy na Filipinach do, do najprzyjemniejszych. Zwłaszcza, że my się w miarę spieszymy, bo przespaliśmy, kurczę, cały ranek. No i jest późna godzina. Ale zobaczcie, normalnie porażka. Widzieliście? Takie wahadłowe, kurczę, jeżdżenie z jednego pasa na drugie, takie, takie omijanie. Filipińczycy generalnie mają tendencję do jeżdżenia środkiem drogi, czyli tym najszybszym pasem. Zobaczcie, bo tutaj ciekawe rzeczy się dzieją. Trochę radio nas zagłusza, ale leci sobie Nastia. To w ogóle Daniel jest Daniela faworytka. Chociaż Daniel woli... Daniel woli Daja, Dianę. Roma i Diana, to jest tak, Daniel? No, ale co chciałem powiedzieć, że jest tutaj młyn, po prostu młyn. Zresztą jest niedziela i jest dużo niedzielnych kierowców. Przed nami jeszcze około godziny drogi, a w ciągu tego czasu jeszcze musimy stanąć i coś zjeść. Głodna, Han? You hungry, tywa? We eat in my...
So,
Alin jadła tą bułkę. Też dostałem dwa gryzy z tego. Dwa w sumie. No, to mamy coś na, na tym, na ząb. Ale niedługo trzeba będzie stanąć i zjeść coś w McDonaldzie. McDonald's, co?
yeah.
No. McDonald's to nie jest najlepsza opcja. This is not the best, the, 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 and the pinaka healthy. To nie jest naj, <laughs> najzdrowsza. Ale Sunday w niedzielę tak robimy. Chyba Sunday we do that.
Yeah. We help unhealthy on that.
Tak sobie, żeby się zatruć.
Not bad because it's our cheat day. Cheat day.
To jest tak nasz, nasz, nasz ten relaksujący dzień. Mimo że sobie tam, nie wiem, nawrzucamy do żołądka jakiegoś ścierwa, to jednak y, dla, dla duszy będzie to jakiś, jakaś forma relaksu. Też jest to potrzebne moim zdaniem. No, wszystko jest dla ludzi, ale z umiarem. Uważam, że taka, taka, tak to należy powiedzieć. Wszystko jest dla ludzi, ale z umiarem.
No, checkpoint na horyzoncie. Tych checkpointów jest, no u nas na wyspie jest dużo. Czasami sytuacja się wymyka spod kontroli, albo nie. Nie można tak mówić. Aby sytuacja była pod kontrolą, to nastawiali dużo checkpointów. O, tak można powiedzieć. A już chciałem powiedzieć, że się sytuacja wymyka spod kontroli, ale nie, nie, nie za bardzo się wymyka. Filipiny fajnie o, o siebie dbają. Zwłaszcza tutaj na tej wyspie naszej, na Mindanao, jest naprawdę porządek. Zobaczcie, jakie drogi u nas są. W porównaniu nawet do Luzon, gdzie byliśmy w Manili, byłem, przecież jechałem przez cały Luzon. Porażka, porażka. Dróg, drogi są podziurawione, straszne, ohydne. A tu u nas na wyspie są bardzo szerokie, ładne, duże drogi. Albo betonowe, tak jak tutaj kawałek, albo, albo asfaltowe są drogi. Ale generalnie drogi są ładne. Zobaczcie, jakie jest view. The board dito, diba?
Mm.
No, ładne widoczki, co nie? Po drodze do nas. A tych mostów to jest kilka. To nie jest, to nie jest, że tylko jest jeden. To był most. Chyba z cztery. Takie fajne z takimi, bo tutaj rzeki wpadają do morza. My ciągle jedziemy przy morzu. Nie widać morza, bo jest po, po mojej prawej stronie. Zobaczcie, mówiłem, że jest morze, no nie? Jest, a tu robią pobocze. A tam morze widać. O, jakie morze. No, śmieję się, bo ładnie, ładnie mamy widoki ładne. Jaka prosta, ładna droga. Znaczy wydaje się, że jest ładna, ona jest trochę wyboista. Tak, tak kładą, bo oni te drogi robią na Filipinach konkret, o, ten cementowe w nocy. Oni po prostu w nocy te drogi robią. No i te grabki szurają tymi grabkami i nierówno. A w dzień jest za gorąco. Ale tylko na chwilkę otworzyłem drzwi i już buchło takie gorące dla mnie. O.
Ice cream. Szybko tutaj biegają z tymi tackami. Ale ja poprosiłem, całe, mamy całe zamówienie, ale ja poprosiłem kawkę, żeby mi zanim tego, to żeby to kawę. Proszę, pani mi już zrobiła kawenkę. To czekając na zamówienie, już sobie kawenkę wypiję. Thank you. No to zobaczcie, już przyszło jedzonko. Miałem sytuację przed chwilą w McDonaldzie tutaj, bo znowu, bo wymieniałem kawę. Po prostu kawę, którą dostałem na samym początku, się okazało się, że nie można jej pić. Znów esencję zgarnęli, dali mi tą kawę szybciutko. Ledwo co wstawiona kawa maszyna. Zlało się troszeczkę z tych tych i oni mi już to przelali do kubka. I, i maszyna robiła kawę dalej z tych samych fusów. No to, to co my dostaliśmy, to co ja dostałem. Ra, Rembo, tak. Aha. No bo szyba jest źle umyta. Mówi Daniel, że jest tęcza na szybie. No to nie, to nie tęcza. Wracając do kawy, no to kazałem im wymienić tą kawę. Tylko że to już po zawodach, bo to już, to już... Teraz to już jesteśmy po śniadaniu. Całe śniadanie do dupy. Wszystko stare. Odgrzewane, leżące, nie wiem, nawet te, te, te ciasteczka, te apple pie. Chyba, kurczę, z dwie godziny to leżało w tej, tej podgrzewarce. Bo już nawet nie były chrupkie. Kurczaki, kurde, zielone w środku. Podgrzewane. To mięso w środku, pod skórą, po prostu już, już to mięso suche, to sobie wyobraźcie. Zapłaciłem siedemset czterdzieści złotych pesos. Jestem tak zdegustowany. Ale co zrobić? Dobra, szykujemy się. Nawet Lalin zauważyła, że kawa to jest do dupy. Chyba coffee was very strong.
Yeah, very bitter.
Good or no?
<laughs> No good.
No good. A jak jedzenie w McDonaldzie? Kamusta food in the McDo?
It's not fresh today. Sometimes we just have nice, no?
Hey, Daddy.
Tak.
Hey, Daddy.
Ale dzisiaj to nie było świeże, niestety.
Daddy.
Słucham ciebie.
Looks like you're in the front in there, mommy, and then you look like in you look like in there, and you, mommy, and you look like in there.
A you mean like that?
You look like you're like that in your phone.
<laughs> Yeah.
This is good directions.
Yeah. So you mean it's supposed to be me are here and mommy is there, yeah?
Yeah.
Aha.
You're
Uh-huh, you know that?
Dobrze. Ale at least we not fake, you know, chyba?
We're not fake. We're fake or not?
Or real. We for real, you know? Real or not? The real parents are the real parents? <laughs> No właśnie. Zobaczcie, jaka ładna pogoda. Jedziemy już naszą drogą, już jesteśmy po McDonaldzie. No to jedziemy. Ostatni rzut na palmy kokosowe, bo to już tego nie będzie tam u nas w górach. A sino, widzę, że jest sina dal. Kontrastowa sina, soczysta dal. No to znaczy, że będzie, nie będzie tam słonecznie. Zobaczymy. Okaże się za dwadzieścia minut, bo właśnie będziemy się, zaczynamy nasz podjazd. No i kawałeczek dalej, zobaczcie. Już pada deszcz, już pada deszcz. A, a u góry u Marka i u Angel na pewno bardzo bardziej pada. Ale to było widać z dołu. Nie widać wierzchołków gór. Wszystko w chmurach. No to znaczy, że pada. Nasza wspinaczka. Już jesteśmy w połowie drogi. Czyli za dziesięć minut może będziemy w resorcie.
you guys are so many raindrops.
Wycieraczki na szybko. No. Się rozpadało. Przed chwilą dużo motoru było na poboczu, a teraz...
You borrow me your blanket.
Czyli motorzyści. A? Taką muzykę puściłem, ale już wyłączyłem, bo mi Lalino sypia. Lalino sypia, no to Daniel jej tam poduszkę podłożył, kocyk pod główkę. Tak, dobry synek. Mami can sleep nice, Daniel?
Yes.
She can sleep nice.
Why am I My blanket is
Your blanket is so good for sleep. But why it smells like this? <laughs> It smells like baby.
It's I want to smell like it.
Ale podjazd.
You like that smell?
Mm.
<laughs> We need.
Przestało padać. No i fajnie. No i mgła. Czyli na wysokość chmur wchodzimy, bo zobaczcie, chmura jest.
Oh, we're almost there. Almost there. Almost there.
Chmura już jest, w, na drzewa już o, zahaczają o chmurę.
Almost there, bro.
A my jedziemy jeszcze wyżej. Czyli będziemy w chmurze, kochani. Już wiem, że będzie mgła, będziemy we mgle.
Oh, the King Kong. What's inside the mountain?
A jest, już dojechaliśmy. Widzę nasz wjazd.
Oh, there we are.
When we, we are not. Ah, it's too fast.
Jest. Tutaj wjeżdżamy.
Our first customer.
<laughs> First
That's left. That's the only one left. Mówi Daniel, że mamy już klienta. Ja wiem, że to jest pozostałość z ostatniego klienta.
open. Ipahangin-hangin sa
Aj, o ja. Myślałem, że jest wypite.
Isa.
What the open?
Open mo, open, open man na.
You never, I never see the open. Lalin już poleciała, bo ona szybciutko do kibelka. A ja... Będzie parkowanie. Udało się. Co się stało? Pregnant? But you... E, takie żyganie słyszałem.
Ros. Uros. Uros.
Boros pregnant? Pregnant? Boros no.
No, no.
Ha? Pregnant.
Kabuhi.
You tell to my viewers you pregnant.
No.
Angel jest pregnant. Żartujemy, bo ona tak się zachowała, jakby, jakby wymioty miała.
First pregnant.
Not pregnant.
Okej, okej.
Hey.
Kawa.
Oo,
This is kawa. Oh, this. I think, Mark, because this is heavy. That's twelve kilo. Gotowy? Daniel chce się kąpać tutaj. Zobaczcie. Tutaj pływają ryby. Dosyć duże. No i Daniel chce się kąpać z tymi rybami. No. Dobrze sobie radzisz. A co?
This this.
This is no fish, you can swim.
Malinaw mo na.
Yeah.
Kay naa naman si Jun.
Yeah.
Dara kay kuan niyo kay tanan.
Tutaj nam tutaj ciągle, ciągle nam tutaj nalatuje świeża woda, to widać.
Light pool.
Woda jest po prostu klarowna, przezroczysta, czyściutka. No to skakuj, skakuj tam. Go there. That's not deep. A tak się chwaliłem wam ostatnio, że mam dużo ryb, a tymczasem moje ryby pozdychały. Baby fish is...
Mga two hundred plus.
<laughs> jeszcze jest, jeszcze jest ich dużo, mówi Marek, nie ma co.
Daghan pa na oh. Nya dito fifty.
Trochę pozdychały, bo nie mają powietrza, podejrzewam.
Nya kato fifty plus.
Ale Marek, Marek mówi, że jeszcze to jest z dwieście sztuk. No to jak jest dwieście sztuk, to spoko. A tam się robi mgła. Look, it's foggy. Ulica jest za mgłą już.
Can I see what's down there? Then can I see what's down there?
Tak, you can see, you can see.
Oh, Daddy, the fish passed by there.
No, czyli Daniel swojego dopiął. It's cold or, or hot?
Cold.
Zimna woda. <laughs> Bardzo zimna, mówi.
What the frick?
<clears throat> Pada deszczyk. Taka mrzawka pada. Nakabluję Lalin. Ja nakabluję Lalin, że się Daniel kąpie.
Kumplituhon gani.
And Daniel is there swimming.
Dad, usa man na oy nabay tilapia diha, delikado bi ng tilapia inyo.
Yeah. You tell him. Cześć. Hello TikTok. Dzień dobry. Hi. <laughs>
We look that swimming pool daw be.
Mamy taki pomysł z Lalin w ogóle. Zobaczcie, idziemy teraz tam w stronę domku i mamy tam taki zbiornik na, na wodę. To jest w zasadzie basen. No i teraz trzeba by... Mamy taki pomysł, żeby zrobić, żeby zrobić po prostu basen. Co, Daniel? Ale o co nam chodzi tutaj? Mamy basen, no i chcemy ten basen aktywować. No to jest dobry basen. Po prostu jest nawet wyłożony już kafelkami.
Blue na ba ni siya dira, daddy?
O, blue. Tak. I chcemy go aktywować i zrobić do pływania dla ludzi. Niech sobie korzystają goście. No to będzie bardziej atrakcyjny obiekt, jeżeli będzie basen, co nie? Zasuwają te motory. Taki jest plan. Uaktywnić ten basenik. And also if there is, uh, we make one more tank over there.
Mao gani, isa ka tank na lang.
One more tank over there.
Oh, para sa
Zrobimy sobie jeden taki, jeden taki basen, no mniejszy od tego, albo z wkopanym tym, gdzieś tam go zakopiemy, albo nawet nie będzie na wolno stojący.
Di siya Free bitaw ta atong pagtubig no.
Będzie połączony z, z tymi dwoma zbiornikami, które ja tam mam na wodę.
Ang pa lang yun limpyo.
Tam stoją takie dwa, zobaczcie.
Limpyuhan lang siya butang chlorine. Maintain. O dili pa ta mag-question sa ano.
Dwa zbiorniki na wodę mam, dość duże.
Dito na ta mag
No i z tego takiego nowego wykopanego woda by leciała i tu, i tu, i do tych, do tych zbiorników, do tych, tych zbiorników również.
Sumpayan sa ana ito.
I plus tamten zbiornik byłby jeszcze też rezerwowy. A ten byłby nachlorowany i do pływania dla ludzi.
Dili na mag-alsa-alsa. Kaya naman ko diri mangutana na ko swimming pool diri aba.
Taka jest moja propozycja.
Naa daw mag-asking na na may swimming pool, they will asking ba
Zobaczcie, gdzieś tutaj trzeba by znaleźć miejsce. To już w ogóle jest nasz ogródek. I ogródek widać, że już zaczyna mieć swój kształt, zaczyna rosnąć tutaj coś. A jak? Trawa cytrynowa, zobaczcie. Własny szczypiorek. Tam rośnie karlang. Sałata. Tak. No i tutaj jeszcze inne rzeczy. Ampalaja nam urosła ładnie. No gdzieś, gdzieś w tych okolicach wykopać jeszcze jeden zbiornik.
O, a ten, a ten po prostu używać jako basen. Już się klienci pytali, czy jest basen. Byłoby bardzo atrakcyjnie, jeżeli byłby tutaj basenik. Basenik z widokiem na
Oh, Hilltop? Hilltop. Naa.
nasz resorcik, co nie? Jakie fajne zdjęcia by tutaj mieli.
Swimming pool ng Usmana. Gani yun.
Trochę mały, ale tu nie trzeba inwestycji, trzeba go po prostu wyreperować trochę.
Dagan man gyud sila mga kuan ra ana pero wala ra sila room.
No co sądzicie, moi drodzy?
Pero wala ra sila room.
Zawsze macie dobre ten, yy, yy, no, jakieś sugestie.
Dapat na sila room.
Ktoś, kto się zna. No nie wiem, za mną jest dużo miejsca, można tutaj skonstruować zbiornik. Nie musi być dół. Może kupić po prostu zbiorniki. O, dodatkowe dwa zbiorniki, wydam na to pewnie ze trzydzieści tysięcy i już. Jest dużo wody rezerwowej. Po co się bawić w te, co nie? Po co się bawić w kopanie dziur? No. No, nasz pobyt, kochani, się dopiero zaczął. Zaraz y, y, dogram kolejną część. Natomiast w tej części na dzisiaj wystarczy. To y, podzieliłem się z wami, jak przebiegła nam podróż w góry, <laughs> jaka jest pogoda dzisiaj, no i jaki mamy plan odnośnie baseniku. Zapraszam Was na kolejny odcinek już jutro. Dziękuję bardzo za uwagę. Prosimy o lajki, o subskrybowanie kanału, o polubienia, tak, kciuki w górę. No i do zobaczenia w następnym filmie. Dziękujemy serdecznie za oglądanie. Pozdrawiamy wszystkich z Filipin.